Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy teraz u naszego Marcusa, bo jak dobrze wiecie czy nie wiecie, z Valentiną zakończyliśmy sobie już rozgrywkę, a teraz pogrywamy z Marcusem i sobie ogarniamy tutaj przyjaźń ze śmiercią. Moi drodzy, tutaj mamy pobrać sadzonkę z rośliny, przyrządzić posiłek mając co najmniej czwarty poziom, zaprzyjaźnić się i wejść w interakcję z mrocznym kosiarzem, nawieść dwie rośliny, no i oczywiście złowić trzy ryby. No i myślę, że na pewno sobie złowimy coś, no bo to wiem, że nam się uda, ale jestem ciekawa też, co z tymi roślinami tutaj się wyprawia. Zbierz cały plon, podlej teren, okej. Pobierz sadzonkę, mogę pobrać sadzonkę? Um, nope, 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 nope. Dobra, zbierz cały plon, sprzedaj lwie paszcze, może zbierz y, cały plon w takim razie. No zobaczymy, co tutaj się wydarzy. E, co się wydarzy? Oczywiście do roboty nie pójdziemy, a w ogóle ja nie wiem, czy po prostu nie rzucę tej roboty. Tak się nad tym e, zastanawiam. Nawoź. Trzeci poziom umiejętności ogrodnictwa musimy mieć, żeby to nawozić. No dobra, tutaj nic nie mamy do zrobienia. Okej. No i dobra, no i tak jak wam mówiłam właśnie przed chwileczką, będę chciała sobie ogarnąć te rybki. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności z gotowania, niewiele nam brakuje tutaj do czwartego poziomu, także wiecie co? Podaj śniadanie, chodź tu sałatkę owocową, nie wiem, cokolwiek sobie będziesz robić. Natomiast ten mroczny kosiarz dzwoni. Co powiesz na karierę w branży koszenia? Serio? To do Marcusa, zakoszczę tej pracy na zabój. Nie ma potrzeby męczyć się w śmiertelnie nudnym biurze, podczas gdy Wydział Śmierci w Zaświatach oferuje bogaty system norm i premii, który pozwoli ci wziąć los w swoje ręce. Chwyć kosę i ruszaj do pracy. Nie. Nie. To ma być Marcus. Marcus. Dlaczego jego dziopa dostaje taką ofertę pracy, a on y, robi zadania? Bez sensu. Dobra, no nic, no zobaczymy. Może kiedyś Marcus ogarnie sobie robotę mrocznego kosiarza, ale na chwilę obecną będę chciała właśnie sobie ogarnąć tutaj przyjaźń ze śmiercią. Tutaj mamy tutaj, tutaj mamy tutaj um, pójście do pracy z naszą Valentiną, także um, Valentina sobie pójdzie do pracy, a my opuszczamy pracę i chyba nie mamy w takim razie już urlopu. No, no cóż, najwyżej nas zwolnią, tak sobie myślę, nie? No trudno, no życie, nie? No życie, jak on się sam nie chce zwolnić, no to nas zwolnią i tyle, a może dostaniemy chociaż i pół simolona, wątpię, ale dobra, nieważne. Odłóż. Odłóż i proszę ja ciebie, weźmiemy sobie gotuj i pójdziemy sobie tutaj y, najwyższy poziom umiejętności gotowania, no i myślę, że tak sobie zrobimy właśnie i może będzie lepiej y, dla rodziny. Dobra, gotuj, gotuj i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak tutaj mamy?
A jak tutaj jest? Gotowanie trzeci poziom, no to w sumie może już zakończymy sobie teraz właśnie etap gotowania na czwartym poziomie. Fajnie by było, nie powiem, że nie. Świetne by to było, gdyby się tak udało. A tutaj nasza Valentina sobie pracuje, niech sobie działka pracuje. Zobaczmy sobie tutaj oczaruj, może mm, pracuj ciężko? Nie? Eee, to co, oczaruj współpracowników? Nie. Też nie. Eee, flirtuj? Jezu. Wyluzuj? Nic nie pasuje. Nie wiem. Pracuj ciężko. Dobra, nieważne. Markusie. Markusie, nie masz dalej czwartego poziomu, czyli jeszcze coś mi tu ugotujesz, mój drogi panie. I tak nie jesteś głodny. Aha, może jeszcze będzie? Wskoczy czy nie wskoczy? Nie wiem. O, wskoczyło, świetnie. Tylko co? Dokończymy gotować jako razy przyrządź posiłek, mając co najmniej czwarty poziom. No to powinno być... Bo akurat skończymy przyrządzać wtedy, kiedy już mamy czwarty poziom. No to chyba już będzie okej. Eee, ktoś dzwoni, szef. <laughs> Ja myślałam, że mroczny kosiarz. <laughs> No cóż, dobra, odłóż. Dobra, to mamy. Zastosuj wyzwanie parceli strachy na lachy na swojej parceli strachy na lachy. No dobra. Yy, no dobra. Okej. No to strachy na lachy. Yy, wyzwanie parceli. Okej, no i co? Gdzie to jest? Aż się boję. Ciekawe, co to jest. Wy już pewnie wiecie, bo na pewno sobie bardziej ogarniacie to ode mnie. W powietrzu wisi tu coś, co napełnia cię mroczna, mroczną ekscytacją i przyciąga innych simów, którzy mają chęć na potwornie dobrą zabawę. Aha. No dobra. Hmm. No nie wiem, okej. Yy, tak, yy, złów trzy ryby, nawieź dwie rośliny. A ogrodnictwo, ogrodnictwo, drugi poziom. A jakbym sobie coś tutaj zasadziła? E, ja sobie tutaj weź to sprzątnij. Możemy sobie lilię tu wsadzić, nie wiem, banana. Banana, e, wiśnia, pomidor. Chodź, zasiej. Chodź, zasiejesz tutaj wszystko. No i zobaczymy, czy to nam coś da. Podlej teren, okej. No i jak tutaj sytuacja? Ogrodnictwo. E, już nie masz co podlewać? Masz. No i chyba za mało do trzeciego poziomu, nie? Za mało. Dobra, no ale w każdym razie jeszcze coś możemy tutaj zasadzić. E, o. A tu mamy ładnego kwiatka. To czekajcie, wsadzimy sobie kwiatuszka. Nie tu. O. Dobra, będzie śmiesznie tutaj to wyglądać. No ale dobra. Czego się nie robi dla poziomu ogrodnictwa, nie? I damy podlej teren. Dobra, mamy trzeci poziom, czyli teraz byśmy mogli nawozić. Nawoź i nawoź. O.
Okej. Nawoź. Dobra, mamy nawożo, nawiezione roślinki. Pobierz sadzonkę z rośliny. I tutaj musimy mieć po, piąty poziom ogrodnictwa, moi drodzy. A teraz pojedziemy sobie oczywiście złowić rybki. Co tu odblokowano? Nagrodę. Masz już wystarczająco dużo punktów wydarzeń, by odebrać nagrodę. Przejdź do interfejsu wydarzenia, by to zrobić. Okej. No to sobie kliknijmy. Odebraliśmy sobie jakieś gacie, dżinsy gotyckie. Mhm. E, dobra. <laughs> Dobra. No i tutaj mamy odebrane rzeczy. Co to jest? Tom drugi, aha. Mhm. No dobra. Mm. Kopanie dziur. Mhm. Okej, dobra, złów trzy ryby. No to w takim razie myślę, że pojedziemy sobie do innego miasteczka, no bo tutaj yy, nie wiem, mamy jakąś miejscóweczkę, gdzie byśmy mogli łowić ryby? Chyba tak. Chyba gdzieś powinniśmy coś mieć, tak mi się wydaje. I na przykład gdybyśmy się przenieśli na przykład y, może i tutaj, i tutaj, czy będziemy mogli sobie łowić, zaraz się dowiemy. Okej, dotarliśmy na me, nie zdążyłam przeczytać, nieważne, nieistotne. I tutaj możemy łowić, moi drodzy, ryby. Także chodźmy, idziemy na ryby. Myśmy nigdy tutaj nie łowili, w ogóle, żebym nie łowiła ryb y, Markusem, także Markus y, nic nie potrafi. <laughs> Jezu, jakie to jest smutne, no ale chłop nic nie potrafi, no niestety. O Jeziu, jaki płaczek tutaj jest, oj, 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 no, no cóż, życie. Dobra, no i na trójeczce sobie polecimy. Na szczęście nie musimy mieć jakiegoś yy, wybitnego poziomu. Uszanowanko z drugiej strony, nie znasz mnie, więc to może zabrzmieć dziwnie. Ale dostaniesz po mnie spadek, drogi dziecko. Dlaczego pytasz? Powiedzmy, że będzie lepiej, jeśli nie będziesz zadawać pytań. Te pieniądze muszą do kogoś trafić i to szybko, a podobno ty cieszysz się wśród simów. Nie... Naprawdę? Niezłym szacunkiem? Dlatego oddziedziczysz część moich ciężko zarobionych simolonów. Słuchaj, no planowanie tego, co będzie na naszej, po naszej śmierci, jest częścią życia. Należy spisać testament, gdy tylko jesteśmy gotowi zdecydować, kto dostanie nasze simolony i pamiątki oraz kto zaopiekuje się dziećmi. Mój testament powstał na komputerze, ale można też umówić się z prawnikiem do, od spraw spadkowych. Pamiętaj tylko, żeby dokonywać w życiu właściwych wyborów. U mnie było z tym kiepsko. Eee, dajmy, brzmi podejrzanie, bo mi się wydaje, że skoro ona podejmowała złe decyzje, to mogą być jakieś e, kredyty. Nie no, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, tak sobie podejrzewam, tak sobie gdybam. Okej, jeszcze nic nie złowiłeś. To marnie będzie, ja coś czuję. No nic, lecimy na trójce, ale umiejętności mu idą do góry, no czemu nie? Zawsze coś się przyda więcej.
No mam nadzieję, że coś e, chłop złowi. Ma za mało umiejętności, by łowić ryby w tej okolicy. Spróbuj wędkować gdzieś indziej, aż Marcus poprawi swoje umiejętności. Możesz też wypróbować cenniejszą przynętę. Serio? Mam za mało umiejętności? Bez jaj. To zaraz będziemy mieć większe. O, widzicie? E, może teraz łowić okonia, koi i pstrąga w łowiskach, w których one żyją. Marcus może złapać skalara. Okej, no i mamy już jedną rybę i mam nadzieję, że za chwilę będziemy mieć drugą i trzecią. I będziemy mieli tą część tutaj ogarniętą. Czy to jest... <laughs> On tak wygląda, że ja mam te? W sensie, wiecie, kurde, o co mi chodzi? Pozy? Czy tak w grze to wygląda? Bo ja już, ja powiem wam, że już głupieję. No i z tego, co widzę, to nasza e, Valentina otrzymała awans na stanowisko doradczyni do spraw zdrowia emocjonalnego. Valentina awansowała i teraz będzie pracować jako doradczyni do spraw zdrowia emocjonalnego. Valentina będzie teraz zarabiać dodatkowe szesnaście symulonów na godzinę. No i dobra, fajnie, fajnie, fajne pieniążki zarabiamy. W sensie, no, Valentina, nie? Mamy już dwie ryby, mam nadzieję, że ogarniemy sobie trzecią, bo jak widzicie, nasz Marcus staje się głodny, także za chwileczkę będziemy musieli wrócić na mieszkanie. No jak na razie udaje nam się złowić jedynie szkicowniki jakieś dziwne, nie wiem po co mi to, ale o jest, mamy kopanie dziur. Twój ogród nabiera ładnego kształtu, twoja umiejętność wędkarska też jest całkiem w porządku. Punkty wydarzeń, nagroda, kontynuuj pielęgnowanie roślin i łowienie ryb. Aha, no i dobra, myślałam, że wiecie. No i okej, złowiliśmy i teraz musimy pobrać sadzonkę roślin i zaprzyjaźnić się i wejść w interakcję z mrocznym kosiarzem. Okej, dobra. I tutaj odblokowaliśmy sobie nagrodę i higiena instant. Wypij ten eliksir, by zapełnić pasek higieny swojego sima. A tutaj mamy zaginioną księgę Zielonej Damy. Ojejku, to może być ciekawe. Niegdyś sądzono, że ta księga przepadła w pożarze posiadłości Von Duch w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zawiera tajniki przyrządzenia ambrozji, a jej autorką jest nikt kto inny jak Lady Mimosa Charlotta Szczypiór. O, no to ambrozji tutaj mamy tajniki. Ja się kręcę, że to będzie warto, myślę sobie, przeczytać. Tak, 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 tak. No i dobra. Okej, chłopie, jedziemy do domu. Mam nadzieję, że tak, że jedziemy na chatę. No i trzeba się zastanowić, co z tymi roślinami. No to bo tutaj mamy pobrać sadzonkę. Czy ja pobiorę sadzonkę z chaty? Ja mam sadzonkę, raczej w sensie to szukać gdzieś na mieście i pobrać sadzonkę, tylko tak, to musi być piąty poziom ogrodnictwa, więc tak czy siak no będziemy musieli chyba czytać książkę, żeby się właśnie wyekspić tutaj w umiejętności. Dobra, jesteśmy na chacie. Tutaj widzę, że gosposia ogarnęła nam dom, w sensie mieszkanko, takie cacy piękne, jak widzicie. Weźmy sobie resztki, no bo jak tutaj dobrze wiecie, mamy sporo Jedzonka w lodówce. <laughs> Mamy sporo jedzonka w lodówce, ty sobie skorzystaj. Mm, no i dobra, Markusie, ja chyba, my chyba się zwolnimy z tej roboty, bo to nie ma sensu. E, to nie ma sensu, porzuć pracę. Okej, a ty tutaj się, Valentina Nadir, nie chce mi się z nikim rozmawiać, powiem wam szczerze. Nie chce mi się. No, w sensie im się nie chce. Mm, prowadź gorącą linię alarmową dla zakochanych. Wow! Dobra, chodź tutaj. Mm, linia alarmowa dla zakochanych. No ja cię kręcę. No to może być ciekawe. Kariera. Mm, gorącą linię dla zakochanych. Chodź. Dobra, i ty sobie to ogarniesz. Idziemy do oczywiście Markusa. Nie, no to, to jest poza, ewidentnie poza jakaś się wgrała, no, zrobiła. Dobra, skorzystaj. Widzę, że sobie pojadłeś. Czy na pewno Markus ma porzucić swoją pracę? Tak jest. Jesteśmy bezrobotnym człowiekiem. <laughs> człowiekiem. No i zobaczymy, jak to się wszystko oczywiście potoczy. Stwórz pamiątkę, może nie. No i chodźmy tutaj do naszych sadzoneczek. I nie. Co ja mówię? Jakie sadzonki? Chłopie, ty musisz sobie zakupić książkę, także chodźmy tutaj. Zakupy, kup prezenty. No i ja mam nadzieję, że właśnie tutaj sobie to ogarnę. Ogrodnictwo? Nie. E, książki? Aha, nie tu. E, Ja nie mam tutaj biblioteczki, miałam, nie miałam, miałam, nie miałam, miałam tutaj książki tu. Kup książki. Dobra. I tutaj lecimy sobie umiejętność, no i oczywiście nie gotowanie, tylko Jezus Maria, zapomniałam. Ogrodnictwo, ogrodnictwo, chodź, tak, weź sobie. No i będziemy się edukować. Edukuj się, edukuj się, edukuj się. Dobra, i te ryby nam są w sumie niepotrzebne. Ja sobie je wrzucę do lodówki. Nie wiem, może ktoś kiedyś zrobi tą rybę czy coś. Nie mam zielonego pojęcia, ale niech sobie leży w lodówce. W sumie mm, te rzeczy możemy sobie wrzucić jedzonko do lodówki. No i dobra. No i ty zakuwaj, mój drogi. I musimy mieć piąty poziom. Piąty poziom, szale- moi państwo, szanowni państwo. Mm, dobra. Gdzie to jest ogrodnictwo? Tutaj trzeci poziom. No to ja nie wiem, jak to będzie. Ale ja, wiecie co, bo ja mu dałam drugi poziom do nauki, a to chyba jest za wysoko. Za wysoko. On jest za głupi jeszcze na to. Dobra, to jeszcze raz kup książki. I musimy sobie chyba kupić ogrodnictwo pierwszego poziomu. No, on jest za głupi jeszcze, także no. L M N O. O, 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 o. Mm, di, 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 di. Tu. A, mam poziom, e, posiadany pierwszy poziom, ten. No proszę was, ja bardzo. Otwórz w takim razie, czyli tutaj mamy. I tak, pierwszy.
No nic, no musimy w takim razie tutaj sobie ogarnąć. Okej, no bo inaczej to nic z tego nie wyniknie. Nic z tego nie będzie. I tak jak tutaj to wygląda ogrodnictwo. No nie, nie pójdzie nam z tego. Dobra, ale już mamy chyba pierwszą książkę z pierwszego poziomu. To już powinno być lepiej. No siadaj, chłopie, siadaj. I czy teraz mi będzie to ogrodnictwo szło do góry? Co ty odwalasz? Ej, czytaj to. Ja nie wiem, nie wiem, o co mu chodzi. No, czytaj. Dobra, to idzie i Valentina jest niestety śpiąca. Także idzie spać, a ty działasz tutaj, mój drogi panie. Działaj, działaj, działaj. No i dobra, nasz sim osiągnął sobie tam piąty poziom, yy, wiecie, umiejętności, także Valentina sobie tutaj wzięłam, ogarnęłam. O nie, co? Jaka trucizna? Yy, yy, nie. <laughs> Są jaja. Niemożliwe. Nie. Tak? Zaczekajcie, tak czy siak zrobię zdjęcia, ale... <laughs> Nie. Yy... Dobra, chwila. Dobra, zdjęcie sobie zrobię, tak na wszelki wypadek. Gdyby to było to, ale chyba nie. O Jezu, tak. Bez jaj. Ej, twoja działka tu umiera. Co? Zatrułeś ją sałatką. Zatrułeś ją sałatką, chłopie. Ty, gościu. Gościu, ej, bo ci działka um umiera, schodzi ci tu. Ech, szlacha, więcej dezorientacja, płacz, płacz bez opamiętania. No płacz bez opamiętania to jest twoja kobieta. Ja rozumiem, ty nie wiesz, co się dzieje, nie? Nikt nie wie, co się dzieje. Ja pierniczę. No, przyjmijmy, że to jest, y, że śmierć zabrała mu ukochaną celowo. Żeby on, y, nie wiem, y, chciał ją wskrzesić. O, no. Celowo ci ją zabrał, dziad jeden pieron. Celowo. No niestety. Tak. Dobra. Mm, proszę o życie simki, więcej opcji działania. No nic, nic. W zasadzie, w zasadzie fabularnie to całkiem dobrze wyszło, <laughs> że ona tutaj y, ciach, ciachnięta została. I Valentina umiera. Rozpocznij nowy etap życia, stając się duchem. W życiu pozagrobowym czekają na ciebie ekscytujące duchowe emocje. Być może Valentina ma do załatwienia jakieś niedokończone sprawy. Może też zdecydować się na oddanie kontroli, a wtedy Valentina zostanie krążącym po świecie wolnym duchem.
Odrodź się w nowym ciele z wyblakłymi wspomnieniami poprzedniego życia. Przeniesiesz się do ekranu zarządzania światami, by wybrać rodzinę, w której się odrodzisz. Jeśli udało ci się zdobyć cechę żar duszy, twoja dusza będzie mogła odzyskać e, część cech osobowości z dawnego życia. Jeśli odrodzisz się jako młodszy sim, pewne umiejętności rozwojowe zostaną od razu odblokowane, co da ci przewagę w nowej podróży. Okej, jesteśmy grywalnym duchem w takim razie. Mamy osiągnięcie upiorne, moi drodzy. Także witaj w zaświatach, Valentina. Twoja podróż duszy wciąż trwa i masz jeszcze dużo do odkrycia. Czerp ze swojego życia pozagrobowego jak najwięcej. I nie zapomnij sprawdzić panelu duchowego mistrzostwa, by odblokować nowe, potężne zdolności. Miej ducha w swojej rodzinie. Upiorne. No to dobra, no to mamy, nie? Ale i jaja. Jeszcze serduszko nam wysyła, no hit. Powiem wam, mm, takie... No, nie spodziewałam się. Ale widocznie tak miało być. No i cóż. Mogę ci zrobić zdjęcie? Mroczny kosiarzu, tak na pamiątkę. Przydasz mi się do miniaturek. No, tak, ładnie stoisz, okej. Ciekawe, jaką masz buźkę, ale nam nie, nie pokażesz. No, nieźle powiem wam. Dobra, no to mamy ducha w rodzinie i co? I ona będzie pracować dalej, czy jak? Faktycznie będzie chodziła do pracy. No dobra, no to niech sobie chodzi duch do pracy, niech pomaga związkom innym i tak dalej, i tak dalej. No to wiecie co, no moi drodzy, no chyba wiecie co, zakończymy sobie na tym etapie dzisiejszą rozgrywkę. Mam nadzieję, że wam się podobała. Przejdziemy sobie w następnym na pewno do pobierania tych naszych cudownych sadzonek i tak dalej, i tak dalej. Będziemy sobie działać tutaj właśnie w tym dodatku. Jeśli podobał wam się film, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i subika, jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrypcja, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi filmami. No i zapraszam na inne platformy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!